Cześć, tu Ania z Szkoły Księgowości. Dzisiaj powiem Ci, kto płaci podatek C I T i na jakich zasadach, kiedy możesz zapłacić małe, a kiedy nie możesz zapłacić małego podatku C I T. A więc zaczynamy. Generalnie podatnikami podatku dochodowego od osób prawnych, bo tutaj właśnie ta ustawa jest podatkiem C I T popularnie rzecz ujmując, będą płacić osoby prawne. No i co ta nasza ustawa rozumie przez osoby prawne? No przede wszystkim spółki akcyjne, ale uwaga, również spółki akcyjne w organizacji. To samo będzie dotyczyć prostych spółek akcyjnych, spółek z o o, w tym też spółek z o o w organizacji, spółki komandytowe, spółki komandytowo-akcyjne, a także spółki jawne, ale te ostatnie tylko w pewnym określonym przypadku, czyli kiedy? Spółki jawne, jeżeli ich udziałowcami nie są wyłącznie osoby fizyczne i jeśli nie złożyły oświadczenia stosownego do Urzędu Skarbowego w zakresie ich struktury właścicielskiej. Czyli można mówiąc, można powiedzieć, że nie do końca wiadomo, kto tym udziałowcem w takiej spółce jawnej jest. Takie spółki jawne będą płacić również podatek C I T. No oczywiście mamy jeszcze podatkowe grupy kapitałowe, czy też zakłady podmiotów zagranicznych, a więc tych innych podmiotów, czyli jednostek nieposiadających osobowości prawnej będzie więcej, jeżeli mówimy o podatku dochodowym od osób prawnych. Nas jednak interesuje tak naprawdę, jaki my ten C I T zapłacimy. Generalnie mamy dwie stawki podatku C I T, tak ogólnie mówiąc, z tytułu prowadzenia działalności gospodarczej, czyli standardowo dziewiętnaście procent oraz tak zwany mały C I T dziewięć procent. A kto może płacić ten mały C I T? No przede wszystkim podmioty, które rozpoczynają działalność albo też są z podatnikami małymi, czyli poniżej dwóch milionów przychodu. Natomiast nie jest tak, że wszystkie małe podmioty, wszyscy mali podatnicy ten C I T dziewięcioprocentowy mogą wybrać, bo czasami zdarzają się takie sytuacje, które pozornie nawet nie zwrócisz uwagi, że w takiej sytuacji e, tego C I T u nie będzie można płacić nawet w małej spółce. Kiedy mamy z taką sytuacją do czynienia? Generalnie podmioty, które powstały w wyniku przekształcenia, czy też na przykład wniesienia aportów, wniesienia zorganizowanej części przedsiębiorstwa, tutaj mamy tych warunków sporo, nie mogą skorzystać z małego C I T u. A więc koniecznie uważaj, zwłaszcza w kontekście różnych przekształceń w zakresie przygotowania się na polski Nowy Ład. Wiele podmiotów dokonuje decyzji o tym, że właśnie na przykład spółkę cywilną przekształcą w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, Albo y, jednoosobową działalność gospodarczą przekształcą w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością i tutaj trzeba dobrze przemyśleć y, sposób tego przekształcenia, ponieważ co do zasady, gdy przekształcimy właśnie na przykład spółkę cywilną w spółkę z o o, mały C I T nie będzie nam przysługiwać, nawet jeśli mamy niewielkie przychody. To samo będzie dotyczyć, gdy wniesiemy nasze przedsiębiorstwo aportem do właśnie takiej nowej spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, czy też wniesiemy składniki już majątkowe, pojedyncze można powiedzieć, o wartości powyżej dziesięciu tysięcy euro. A więc trzeba mocno uważać. Zapraszam Cię jeszcze na więcej tematów w zakresie podatku C I T. Kliknij tutaj i zobacz moją playlistę dotyczącą podatku C I T. A my widzimy się oczywiście na kolejnej mikrolekcji.